Drogie Panie, przed nami wakacje, każda z nas marzy o gładkim, jędrnym ciele. Z pewnością nie pomaga w tym celulit, który dotyka dużą część kobiet, nawet tych bardzo szczupłych. Nie pomaga w tym też, że skóra nie jest jędrna i sprężysta. Venus Legacy jest to najnowszy nabytek Beauty Lab. Jak sama nazwa wskazuje, Wenus kojarzy nam się z boginią grecką, czyli z pięknym, nieskazitelnym ciałem bez zmarszczek. Jest to bezkonkurencyjna maszyna na rynku, ponieważ łączy w sobie cztery technologie, jeżeli chodzi o walkę z nawet najbardziej zaawansowanym celulitem. Dlaczego urządzenie jest tak skuteczne? Ponieważ fale radiofrekwencji powodują pod wpływem wysokiej temperatury, że skutecznie obkurcza się rozciągnięty kolagen i stymuluje nowy kolagen. Maszyna zapewnia też taki jakby drenaż limfatyczny, który zapewnia odprowadzenie nadmiaru płynów w tkankach i ujędrnienie skóry. Zapraszamy do Beauty Lab, do spróbowania naszego najnowszego nabytku, którym jest Venus Legacy.